Cześć, cześć, cześć. Mam nadzieję, że Wam się spodobał gameplay, bo nagrywałam. Tak, to już jest 16, 6, 10, 6, 16 odcinek.
Stwórz własną kartę. Możesz wybrać dowolny element, skalować je i obracać tak.
Jeśli słyszycie odgłosy, to Gabrysia, wiecie, że to moja siostra, już pewnie gra.
Kolory.
Dobrze. Tak, to by było na tyle na razie. Dzisiaj rano byłam z Gabrysią na dworze i znalazłam czterolistną koniczynę.
Kolory. Literki.
Widzicie? Będę miała fuksa. I tu będzie pod... Dzisiaj cały odcinek położę sobie. Tutaj będzie cały odcinek. Tak, a więc robiłam takie zabawne zakładki. Potem będę pokazywać, a więc pierwszy
Podpisy. Literki.
będzie, zaraz wam przeczytam, i taką zakładkę, żyg, co namalowane. Jest w lustrzanym odbiciu, dlatego źle pewnie przeczytać. Dobra, pierwszym zadaniem jest wytnij zakreskowane pole, włóż rękę w paszczę i zrób fotkę. Fotki nie zrobię, ale wam pokażę.
Elementy.
Taki i teraz wycinamy. To wytnę i do was wrócę. Spoko, troszeczkę tu przecięłam, ale to wygląda tak. Tu przecięłam lekko. I nagram niedługo gameplaya. Au, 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 to naprawdę kuje. Au! Książka mnie gryzie. A. Dobra, kolejnym zadaniem jest...
Ramka.
I kolejną zakładką jest siekiera, się nazywa. I tu ma siekiera w łapie, nie? Krew. Jest taka dla chłopców bardziej kolekcja, jak to mówię. Zapisz coś. Nie, zapisz nawias coś. W chmurze cloud. Ja to wrócę was za chwilkę, tylko coś napiszę, ale namaluję jednak. Dobrze, zmieniłam zapisz na maluj, bo skreśliłam zapisz i tu jest mały napis maluj. Koniczynka czterolistna. I kolejnym zadaniem jest... To jest, się nazywa rock, czyli rock and roll, czyli coś takiego, ma irokeza, sinioka na łepetynę brązowego, wyciąga język, nie miałam pomysłu, więc takiego zrobiłam i szczelina mu leci. Fajnie mi te zakładki wyszły nawet. Zostało wykryte zagrożenie. Usuń tę stronę! Oczywiście w nawiasie. Ping! Zostało wykryte zagrożenie. Zostało wykryte zagrożenie. Zostało wykryte zagrożenie. Usunąć!
Ping. Nie ma wykrytego zagrożenia. No. Jeszcze zostały dwa zadania. I nagram gameplaya. Noc. I on się ślini. Noc. Nie, zaraz będzie milion. Nie spinaj się na klasówce. Rozepnij się. Rozepnij, rozepnij. To wrócę do was za chwilę, tylko fajnie pokoloruję. No, bo wiecie co, tak fajnie tutaj o z tyłu. Na niebiesko będzie fajnie wyglądało. O. A spinam się na tej klasówce. Czas zadziałać. O wiele lepiej, jak się rozpięłam. I ostatnie zadanie z ostatnią fajną zakładką. Faja i pali fajkę. Co to jest? Uzupełnij obrazek stwora. To wrócę do Was za chwilkę. Dobra, i ostatnie zadanie na dzisiaj wygląda taki stworek. Wytyka język. Dzięki za oglądanie. Jeszcze szybko Wam pokażę te oto fajne zakładki. Może mi się uda otworzyć swój własny sklep. Może. Faja. Czekajcie. Noc. Rok. Siekiera. Żyk. Mi się najbardziej, szczerze Wam powiem, podoba rok i siekiera. Rok i żyk. I tak jak będę miała otwarty sklep, to będę mogła chyba sprzedawać. Dziękuję za oglądanie. Dzisiaj postaram się nagrać kolejnego gameplaya. Zapraszam do subskrybowania i dajcie łapeczkę w górkę. Poproszę. Tak, jeśli słyszycie jakieś odgłosy, takie jak kaszlenie, to jest Gabryś, bo jest przeziębiona. Mam tylko katar, może nie widać. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!